To może gratuluję wygranej.
Dziękuję bardzo.
Trzy razy trudno.
Dziękuję.
Dzisiaj zostałaś właścicielką skutera. E, Cieszy Cię ta nagroda?
No oczywiście, myślę, że każdego by chyba ucieszyła. E, tak, jestem bardzo zadowolona z niej.
Z obsługą tutaj taką pobieżną nie miałaś e, żadnego problemu. Ktoś Cię będzie uczył na nim jeździć, czy będziesz próbowała metodą prób i błędów?
Nie no, myślę, że dam radę. Już kiedyś miałam też styczność ze skuterem, więc będzie w porządku.
Mhm.
Prawo jazdy mam. <laughs>
No właśnie, a jeździsz samochodem? Lubisz jeździć? Jesteś e, dobrym kierowcą?
E, czy jestem dobrym? No to chyba nie mnie oceniać.
Mhm.
E, zacięcie do jazdy samochodem mam, bo już e, miałam robione też prawo jazdy B jeden od szesnastu lat.
Jedzie.
E, w tym roku zrobiłam kategorię B, także lubię jeździć, owszem.
Bezpiecznie jeździsz?
Tak, staram się bezpiecznie. <laughs>